Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na piątego Zdrapmasa. <laughs> Mamy dzień piąty. No i słuchajcie, dzisiaj weźmiemy sobie z kadrem, że widzicie tylko kalendarze. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do naszego filmu, ale oczywiście poprosimy o co? O intro! No dobra, kochani, i teraz wymyśliłam, że zmienimy troszeczkę kadr, żebyście widzieli ładniej te nasze kalendarze. Mamy tam oczywiście kopertę z numerem 5, tam są zdrapeczki na dzisiejszy dzień. Oczywiście zapomniałam też o paczuszce z piąteczką od mojego faceta, także już naprawiłam ten błąd, stoi. <laughs> Także przechodzimy teraz do otwierania kalendarzy. Zaczniemy oczywiście sobie od Balei, od Sinsaya, potem przejdziemy do Loreala, potem Rituals, piąteczka od chłopaka i zdrapeczki. Także zmieniamy troszeczkę kadr, żeby było inaczej. Dobra, zrobiliśmy kadr taki, żebyście wzięli bliżej kalendarze. I szukamy piątki. Oczywiście zaczniemy od Balei. Ja znajdę piątkę. Ok, mamy tutaj piątkę, mamy tu pod wiewiórką, nie przy, tylko pod. I co my tam mamy? Już otwieram, czekajcie. O, wodę micelarną mamy. O, super. Zobaczcie, mamy taką wodę micelarną. To jest woda micelarna, ma 20 ml i zobaczymy, czy ona w ogóle pachnie i jak pachnie. Nie, zwykła woda. Także fajnie. Micelarna woda nie do zmywania makijażu. Teraz przejdziemy do Sinsaya. Bierzemy Sinsay i Sinsay jest taki mniejszy, <laughs> więc się mieści. Trochę odbija mi światło, ale musiałam zapalić lampę, bo bez tej lampy to ciężko. Tu mamy piątkę. Otwieramy. Ciężko się otwiera ten kalendarz, wiecie? Dobra. Aha. Chciałam to ładnie otworzyć. I oczywiście zabezpieczenie mamy, więc słuchajcie. Chyba to są pierścionki. Merry Xmas. Chyba tak, zobaczcie. Fajny pomysł. Możecie nosić na jednym palcu, może na drugim. Tylko ten troszkę się wygiął. Ten Xmas, ale będziemy musieli to poprawić. I zobaczcie, fajny akcent. Mówię, to są świąteczne, świąteczne niby te biżuteria, ale zdecydowanie ładniej wyglądają te napisy, jak nie są takie mega, mega, wiecie, kolorowe, tylko takie naturalne. Super, bardzo mi się podoba. Przechodzimy do L'Oreala. Niestety, słuchajcie, stała się tragedia. Mam nadzieję, że tam nic się nie stało, bo spadł mi z mojej szafy, bo mamy to na szafie. Więc szukamy, mam nadzieję, że... O! Nawet nie muszę wysuwać. Tu mamy piątkę. Więc mam nadzieję, że tam nic się nie pogięło. Czy nie popsuło w sumie.
Mamy piątkę. I zobaczymy. W ogóle on ma zarąbisty motyw, bo mam oczywiście motyw Paryża. Ja Paryż kocham. O, bardzo bym chciała tam pojechać. O! Otwieraj mi tylko. O! O! To mam, słuchajcie, maskarę Lash Paradise z L'Oreala. Chciałam, słuchajcie, ją sobie któregoś dnia kupić, oczywiście czarną. I chciałam ją wypróbować, bo ona jest bardzo podobna do Better Than Sex z Too Face'a. Super! Lash Paradise. Zobaczymy. Piękne opakowanie rose goldowe, oczywiście moje klimaty. I taka szczoteczka. Zobaczcie. Bardzo fajna. Taka klasyczna. No super, będziemy testować. Nie ma tu jak mieć już kolejny tusz, ale L'Oreal nigdy, wiecie, ma bardzo dobre tusze i bardzo dobre kosmetyki, także jak na razie wszystkie okienka mi się bardzo podobają. Oczywiście L'Oreal idzie przodem. Piątkę i otwieramy. Co tutaj będzie w Ritualsie? O! Coś z kokosem do kąpieli. Dobra, już tutaj mi się wszystko burzy. Z Ritual of Ayurveda, zobaczcie. Bardzo fajnie. I to jest coś do kąpieli. Milk Bath? A, to pianę, słuchajcie, robię. Zobaczcie, wsypujecie i robicie sobie pianę z tego. Ale to jest bardzo duży produkt. Niby taka właśnie ala próbka, ale słuchajcie, tu tego jest ile? 100 gram. Także naprawdę porządne opakowanie. Wiecie, no możecie sobie to rozerwać, wiadomo, otworzyć i mieć na kilka kąpieli. Także fajnie. Ritual of Ayurveda i to jest indyjska róża i słodki olej migdałowy. Super. Bardzo mi się podoba to okienko z Ritualsa. Więc na razie jest 1 do 1. Ritual z L'Orealem prowadzą. <laughs> Wiecie, to jest 1 do 1 na razie. No i został nam oczywiście dzisiaj okieneczko od mojego faceta. Otwieramy. Co my tam mamy? Oczywiście mamy zdrapeczkę. <laughs> Więc mamy znowu zdrapkę od mojego chłopaka Szczęśliwe linie z numerem 93. I zobaczcie, coś malutkiego. Oho, znowu do mojej bransoletki. Będę miała, słuchajcie, kolekcję tych charmsów. Ale to dobrze. Zobaczcie, jaki śliczny. Taki różowy. Tu są serduszka. Przepiękny. Zobaczcie. Wow, no cudak malutki. Bardziej wsuną się moje paznokcie niż to, ale jakoś... No tak widzicie. Widzicie? Jakie cudactwo. Przepiękny.
Super. Fajnie. Zaraz założę sobie na bransoletkę zaraz po skończeniu zdrapmasów. Dobra, czy po nagrywaniu. <laughs> Mamy dzisiaj kopertkę oczywiście z numerem 5. I co my dzisiaj mamy? Oczywiście mamy świąteczny kalendarz. Musimy tutaj zdrapać piąteczkę i szczęśliwe linie, a dodatkowo w kopertce mamy... O, dzisiaj mamy 3 zdrapeczki. I mamy świąteczny kalendarz, tylko że drapiemy dzisiaj cały, z numerem 13, Gwiezdną Fortunę z numerem 5 i Gwiazdka z nieba z numerem 5. To jest najnowsza zdrapa. Tydzień temu wyszła. Nawet nie. Także wkład na dzisiejszy odcinek jest to 25 zł. Zobaczymy, ile nam się zwróci. No oczywiście jeszcze zdrapeczka od mojego faceta. Także co? Zmieniamy kadry, bardziej zdrapkowy i drapiemy. Zobaczymy, co nam dzisiaj przyniosą te zdrapeczki. No dobra, to drapiemy w takim razie świąteczny kalendarz. Ten nasz, który drapiemy po kolei z numerem 10 i drapiemy piąteczkę i zobaczymy, czy coś tutaj mamy dzisiaj, czy też nie. Także szukamy, tak jak mówiłam Wam, już gwiazdki i mamy dzisiaj... <gasps> Zobaczcie, mamy gwiazdkę! <laughs> Numer 10. Przybliżymy jeszcze trochę. O! Zobaczcie, mamy gwiazdkę pod numerkiem 5 i mamy wygraną 10 zł. Super. Ciekawe, czy tylko będziemy mieć jedną, czy jeszcze gdzieś tam nam się kryje, więc fajnie. <laughs> Nasze okienko w naszym świątecznym kalendarzu jest wygrane. Mamy dyszkę już. Super. Odstawimy sobie na bok. I przechodzimy teraz do zdrapek. Oczywiście te, co ja przygotowałam, a od chłopaka to na później sobie zostawimy. Tak na spokojnie. Przechodzimy teraz do gwiazdki z nieba. I tu szukamy wygrywającej liczby w naszych liczbach, ewentualnie taką gwiazdkę i wygrywamy. Nic nie mnoży nam ta gwiazdka, po prostu wygrywamy. No to co? Jakie mamy liczby? Szukamy takich liczb jak 9, a to jest numerek 5. Zdrapka z numerem 5. Dzisiaj mamy 5 i mamy zdrapkę z numerem 5. Mamy takie liczby jak 9, 35, 17 i 29. Także takich liczb szukamy. Mamy 35. Mamy wygraną. Wow, super. 26, 29, kolejna wygrana. <laughs> Super. Bardzo mnie to... Mamy gwiazdkę. No nie wierzę w to, jak się rozszalała ta zdrapa. O, pod siódemką było 200 tysięcy główna wygrana, ale super, zobaczcie, jak nam się rozszalały zdrapeczki. Dzisiaj. Jednak te piątki chyba też są szczęśliwe dla mnie. Tutaj mamy 11, dwójeczkę, 12, 19 i 9. I kolejną wygraną mamy. Ile będzie tutaj? Dwie dyszki? Zobaczymy. 26, nie, Boże, nie 26, 35. Mamy 5 zł.
29 mamy 5 zł. Pod gwiazdką mamy 5 zł i tutaj mamy też 5 zł. Super! Czyli mamy na tej zdrapce 20 zł. Ale fajnie, zobaczcie. Mamy dwie dyszki, a wkład był na to dzisiejszy 25, więc mamy już jakiś tam wkład zwrócony. Super. Na dwie dyszki mamy G, G, G. Super. Fajnie. Gwiazdka z nieba z numerem 5 dała nam dwie dychy. Fajnie, zobaczcie. No nie, serio. Dobra, postaram się krzyczeć, ponieważ mój sąsiad postanowił teraz wiercić. Będziemy krzyczeć. Sorry za te hałasy, ale to nie moja wina, że oni coś se wiercą. Ale muszę to nagrać. <laughs> Dopóki Basia jest w żłobku. Dobra, także mamy Gwiezdną Fortunę z numerem 5 i tutaj szukamy wygrywających liczb w naszych liczbach i symbol gwiazdki bądź dolara. Także ja teraz, słuchajcie, zrobię to tak, że ja się teraz uciszę, puszczę wam muzykę w tle i trochę przyspieszę, żebyście widzieli, a żebyście nie słyszeli za bardzo tego wiercenia. Także drapiemy na lekkim przyspieszeniu. Przepraszam, niestety muszę tak zrobić. Niestety Gwiezdna Fortuna okazała się być przegraną z drapą. No cóż się mówi, trudno i żyje się dalej. Świąteczny kalendarz. I lecimy z jedynką. I też tak wam zrobię, że po prostu puszczę wam muzykę w tle. Szukamy gwiazd. Mamy, zobaczcie, mamy wygraną. Superancko. I mamy dychę. Fajnie. Lecimy dalej, drapiem dalej. I mamy tutaj pod numerkiem 17 wygraną dychę. Teraz muszę znaleźć trzy takie same kwoty. Tak, 50, 150. Jezu, już myślałam. I bonus. Szukamy takiej mordki Mikołaja. Mam bonusie Mikołaja. Zobaczcie, aż przestał wiercić. O, jacie. I co my tu mamy? Nikt tutaj mi się nie trafiło, słuchajcie. Bonus Mikołaja. Mamy dychę, czyli mamy dwie dychy na tej zdrapie. Wow, super. Jaki dzisiaj ładny bilans będzie. Sorry za te wierce. Dobra. Super. Super. Patrzcie, mamy wygraną w świątecznym kalendarzu z numerkiem 13. Pod okienkiem numer 17 mieliśmy gwiazdkę dyszkę i w bonusie trafił nam się Mikołaj za dyszkę. Super, więc mamy już 40 zł. A jak mówię, wkład był 25 zł, także już jesteśmy na plusie. I została nam jeszcze zdrapeczka mojego chłopaka Szczęśliwe Linie. Akurat koleś przestał wiercić, więc może tą akurat normalnie zrobimy. Także zobaczymy z numerem 93, czy dzisiaj ta zdrapeczka będzie szczęśliwa. A szukamy sakwy i truskawki. Ej, wczoraj też szukaliśmy sakwy i truskawki, nie? No i niestetyż zdrapa kolejna od mojego faceta jest pusta. Ogarniam i podsumujemy dzisiejszy zdrapmas. Więc na dzisiejszy wkład 25 zł mamy wygranych w Gwiazdce z nieba z numerem 5 20 zł.
I świąteczny kalendarz numer 13. Mamy dychę i dychę, więc mamy wygranych. No daj mi chwilę przerwy. Więc mamy wygranych 40 zł na 25. Mamy plusa, więc super. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że Wam się tutaj dzisiejszy odcinek spodobał. Że tak, to pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie, a my się widzimy w kolejnych zdrapmasach. Bye!